To Demarcus oznaczony numerem siódmym. Tak jak Fast Devil, nieco niespokojny przed wejściem, pozostałe konie weszły bardzo ładnie. Ale już udało się go wprowadzić, także czekamy na sygnał do startu. Uwaga, uwaga, drzwiczki się otworzyły i gonitwa się rozpoczęła. Ładny, równy start w zwartej grupie po zewnętrznej na prowadzenie stara się wysunąć Demarcus, bliżej kanatu galopuje Naughty Peter, on jest na drugim miejscu, na pozycji trzeciej Tracey Belle, chociaż teraz tam próbuje po zewnętrznej bardzo mocno poprawić oznaczony numerem piątym Fast Devil. Konie mają jeszcze nieco ponad półtora kilometra do celownika. Demarcus na pozycji pierwszej, na drugie miejsce przesunął się Fast Devil. Na miejscu trzecim jest Tracey Belle razem z Naughty Peterem, na ostatnim Sky The Stars. Jeszcze tysiąc dwieście metrów do celownika. Wciąż od startu praktycznie prowadzi oznaczony numerem siódmym Demarcus, na drugim tuż za nim Fast Devil. Na kolejnych pozycjach są Tracey Belle, Naughty Peter oraz Tracey Belle. Odległości pomiędzy końmi są bardzo niewielkie, galopują mocno zgrupowane. Po zewnętrznej wydaje się, że Fast Devil próbuje się przesunąć na prowadzenie i objąć je w połowie zakrętu. Tak też się dzieje, to on powinien wyprowadzać na prostą finiszową, chociaż tam kanatu pilnuje cały czas Demarcus, jeszcze nie odpadł tak daleko, chociaż wyprowadza Fast Devil. Demarcus na drugim, na trzecie po zewnętrznej przesuwa się Tracey Belle, będzie atakować od pola. Tracey Belle bardzo dobrze galopuje, świetnie również Sky The Stars, jeszcze dobrze Naughty Peter galopuje bardzo dobrze. Naughty Peter, Sky The Stars, Tracey Belle. To jest prowadząca trójka na dwieście metrów przed celownikiem. Naughty Peter ma wyraźną przewagę. Sky The Stars na miejscu drugim, sto metrów do celownika. Naughty Peter nie przegra tego wyścigu. Naughty Peter wygrywa na drugim Sky The Stars, na trzecim miejscu Tracey Belle, na czwartym Fast Devil i na piątym Demarcus. Oznaczony numerem drugim ogier Naughty Peter, dosiadany przez jokeja Sanzhara Abaeva, trenowany przez Macieja Jodłowskiego. Jako pierwszy minął linię celownika. Zaczekajcie Państwo oczywiście na oficjalne potwierdzenie ze strony Komisji Technicznej.